Siemanko, z tej strony Adam s Power, a dzisiaj zaczynamy pierwszy odcinek z naszej świątecznej serii. I słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie we FNAFa Christmas. Nie wiem, jak on będzie się prezentował, dzisiaj zagramy. Słuchajcie, jesteśmy. Let's go. Christmas Witch Freddy. Spędzimy sobie święta dzisiaj z Freddym, więc w sumie to new game. Zobaczymy co i jak. O nie, ja chyba wiem, co to będzie. Okej. Okay. E, pobrałem to na Game Jolcie, ale dobra. One new message. One hour left. Remember, the name of the winner will be said in a hour. Uh, if the winner doesn't accept the officer, another winner be chosen. Good luck, po prostu. To mi trochę F P, F P S-a przypomina. Pizzeria Simulator w sensie. Z, taki, z samym takim stylem. Ej, ja wiem, co to jest za świąteczny FNAF, słuchajcie. Dizowski go nagrywał właśnie też jako takiego świątecznego. No o co chodzi? Nie, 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 Foxy. O, szybko, szybko, szybko. Pod łóżko. Jak jest Foxy, trzeba... Dobra, przeszedł. O! Moje uszy, ja pierdzielę. Wow. Co tu się... Co poszło nie tak? Gdzie jest Freddy? Ciekawi mnie to, że w ogóle Freddy'ego nie widziałem, nie? To jest bardzo ciekawe, ale... Powinno się udać. Ja wiem, że to będzie ciężkie, ale się uda. Uda się w końcu. Nie wiem kiedy. Bardziej bym powiedział jutro, ale się uda. Słuchajcie. Dobra.
Nie wiem, czy to znów nie jest Freddy. Takie mam przeczucie, że to znów Freddy jest, nie? No czemu to lamp... Czemu to... To jest bardzo ciężka gra. W ogóle coś jest zbagowane, nie mogę latarki włączyć. Chyba nikt nie idzie. To jest ciężkie, ale plusem jest to, wiem mniej więcej co robić, tylko znów mam cały czas zbagowane... Um, wiecie co zbagowane. No, jak to się nazywa? Cały czas to, ta latarka jest zbagowana, ale da, przy dobrych wiatrach da się to przejść, nie? Przy dobrych wiatrach da się to przejść całkiem. Trzecia noc zaraz będzie spokojnie. Dobra, wiem, o co chodzi. Dawaj.
Okej, Bonnie. W ogóle co mi się dzieje? Ten koleś, który teraz gra, to co widzicie, nie przeszedł FNAFa czwórki, nie? Nie. Co się dzieje? Co tu się dzieje? Nie wiem, czy przegram, przegrywam, czy o co chodzi. Nie wiem, co się dzieje. Jakby ani latarka mi nie padła, ale nagle mi się cał całkowicie widzicie, co się dzieje, nie? Nie wiem, co się dzieje. Czyli Freddy już jest, bo go słyszałem. Ale aktualnie nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Nagle mi wyłączyło podgląd ekranu i słuchajcie, nie wiem, co się dzieje. Przy dobrych wiatrach się uda, ale nie wiem, czy to się uda, słuchajcie, bo nie wiem, co się kompletnie dzieje. No, czarny ekran jest dosłownie, nie? Nie wiem, co się dzieje. Słuchajcie, no sądziłem, że powinno pójść wszystko gładko, ale najwyraźniej e, chyba przejdziemy sobie to, powiedzmy, od nowa, bo przydałoby się troszeczkę lepiej chyba zapoznać z tymi gierkami e, i ogólnie zapoznać, więc zacznijmy nową grę. Będzie po prostu najłatwiej, musimy nabrać wprawy. Wiadomość i ja sobie to muszę przyciszyć. Tak, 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 czytaj wiadomość, dawaj.
Dawaj, co, co się dzieje? E, dobra, my tutaj wiemy, o co chodzi oczywiście. Ej! Dobra, bo patrzcie, bo jak tutaj wchodzimy, to klikamy ten przycisk, a tutaj też ten. Dobra, ej to... Aha, dobra, no to dobrze. Czyli gramy tak. Ja mam za małą, za małą podkładkę pod myszkę. I słuchajcie, póki co... <laughs> E, budzicie się nagle o e, dwu- e, dwunastej czterdzieści pięć w nocy i słyszycie taki dźwięk, nie? I widzicie pluszaka Freddy'ego e, na łóżku. Co robicie, nie? To jest dobre pytanie. Napiszcie w komentarzu. Um, no póki co tej nocy nie ma żadnego jeszcze animatronika, więc nie musimy się bać. Ale wiecie co? Sorry, ale wolałem zacząć od nowa, bo wiedziałem, że to będzie znacznie łatwiejsze. Ale o co z tym chodzi? On, on chyba z szafy wychodzi, bo to nie ma innego wyjaśnienia na to. <laughs> Dobra, ta podkładka pod myszkę, wiecie co, ja bym bez podkładki to robił najchętniej, bo bym miał więcej przestrzeni, ale faktycznie muszę jeszcze większą podkładkę kupić niż teraz, bo to, to się nie nadaje tak. Plus jeszcze odpadający przycisk od myszki, o którym wam zazwyczaj nie mówiłem. Nowa wiadomość. Co tym razem? No dobra, jestem gotowy. Muszę se obniżyć krzesło trochę. O, <laughs> dobra, tak, tak lepiej będzie. O Jezus. A.
Okej, czyli wiemy, że... Dobra, i słuchajcie, tutaj też źle wybrałem. Co wiemy o Freddym? E, nie, nie zamykaj drzwi, e, musisz zamknąć. Nie m- możesz zam zamknij drzwi, on nie może po prostu tego, tak jak tutaj co napisałem, e, po prostu trzymać drzwi, póki nie słyszysz kroków, że nie pójdzie, więc z Freddym nie będzie tragedii z Bonnim. Mm, Nie możesz na niego świecić tak e, kilka razy, nie możesz mrygać na niego, będzie się po prostu przemieszczał, dlatego właśnie o to chodzi, żebyśmy na niego świecili cały czas. Chica jeszcze nie wiemy, Foxy też nie i oczywiście Lefty też nie. Akcept. Słuchajcie, nie wiem, ale zobaczymy, zobaczymy jak, co, co i jak. Jak pójdzie to w ogóle. W ogóle plusem jest to, że plusem jest to, że nie trzeba klawiatury w tej gierce używać i to jest naprawdę na plus. Czyli światło, drzwi. Będę, będę pamiętał. Przecież pewnie i tak zginę. Chociaż nie, bo to jest ta noc druga chyba dopiero, czy coś. I teraz będzie tam. Nie, nie, nie.
O co tu chodzi? Czemu to się wyłącza? Ja nie... Chyba czaję, o co chodzi, ale może być to serio ciężkie, nie? Chyba czaję, co zrobić, jak się latarka zaczyna wyłączać. Trzeba to kliknąć i teraz się nie wyłącza. Nie, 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 nie. Pomocy, pomocy, szybko. Pomocy. Znów to samo się dzieje, no mi jakaś głupia ta wyskoczyła klawiatura na ekranie, nie? Ech. Okej, pierwsza noc, noc się udała, czyli po prostu musimy takim sposobem przejść całą grę. Nie wiem, czy się uda cała gra, ale po prostu jakąś tam część tą gry. Może. Dwie nowe wiadomości. Co się stało? E, czy animatroniki eksplodowały? Raczej nie. Czy animatroniki są zniszczone? Też raczej nie. Czyli chyba nic się nie stało. E, czy panel, e, panel kontrolny działa? Raczej tak. E, kogo nie ma? No nie ma Leftiego, Foxy'ego i Chiki, ale dobra, dajmy, że nie ma Leftiego. Control, panel, e, update, ok. Czyli mamy up- update w animatronach. Em, mamy Freddy'ego i on now e, he can hide from the tree. E, Dobra, i Bonnie ma chyba to samo, o ile się nie mylę. Dobra. Chiki jeszcze nie ma. O, jest Foxy. E, I Foxy ma zapisane łóżko. A nie, Foxy już się chyba pojawił. Czyli po prostu jak Foxy się pojawia, idziemy do łóżka. E, Gdy pojawia się Freddy, no to kwestia jest po prostu zamykania mu drzwi albo świecenia na niego, jak jest za szybą. Tak samo jest z Bonnie. Dobra, lecimy, bo, bo nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Bo y, cy, troszeczkę się cykam, ale słuchajcie, co ja mogę poradzić. Słuchajcie, tak trzymam na klawiaturze y, dwa palce dosłownie. No.
Szybko, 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 szybko. Dobra, łóżko. On pobiegł. Kogo ja zostaję złapany? Czyli Foxy teraz. Wiecie co? Ja nie wiem, czy to się uda. Coś jest z Foxym, jakaś mechanika, której ja nie czaję. No ale czekajcie, bo może Foxy działa w taki sposób, tak sobie teraz myślę, że może musicie być cały czas pod łóżkiem, póki on nie podrepta, no to tak robię, ale może Foxy w inny sposób trochę działać. Chyba mam pomysł na Foxy'ego w końcu. Bo to Foxy cały czas mnie dogania, więc chyba mam na niego w końcu pomysł. Mam... Mówię, może mam na niego pomysł. Plus strasznie mi się to nie, nie podoba, że latarka się potrafi czasami wyłączyć. Ja cały czas może o czymś zapominam. O, mocny zawodnik widzę. No o co chodzi z tą latarką? No nie działa mi, no.
Szybko. Ja nic nie mogę z tym zrobić, nie? Latarka, mi się coś z latarką dzieje, nie mogę nic z tym zrobić. Najgorsze jest to, że znów chyba Foxy mnie złapał. Wiecie? Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Obawiam się, że z przejściem tej gry może być naprawdę nie lada problem. Słuchajcie, ja nie wiem, czy ja to przejdę. Ja się tak zastanawiam, ja chyba tego nie przejdę. Wiecie co, ja może jakbym przeszedł tego FNAFa czwórkę całego i tak dalej, to może, ale tak to może być ciężko przejść to. Serio, tak sobie myślę, że ciężko może być to przejść. I teraz jest najgorsza sprawa. Czy to będą serie jako dwa odcinki, czy jako jedno? I nie wiem, obawiam się, że dzisiaj jeszcze będę musiał coś nagrać, jakiś odcinek. Yy, cóż ja mogę powiedzieć? Słuchajcie, drodzy widzowie, nie ma sensu dalej próbować. Chyba to się nie uda. No życzę was, wam wesołych świąt. Nie wiem, kiedy ten film, y, odcinek będzie, ale życzę wam po prostu wesołych świąt. Naprawdę, spokojnych, miłych. Jak nie będziecie mieli co robić, możecie mój kanał obejrzeć. Więc po prostu siema i